Ostatnim razem powiedziałem, że Netflix sypie materiałami promocyjnymi jak z rękawa, ale widać dla nich to jeszcze nie było wystarczająco, bo otrzymaliśmy trzy kolejne filmiki przedstawiające główne postacie serialu. Ja jestem Arqeen i dzisiaj przyjrzę się, w jaki sposób ukazani zostaną nasi ukochani bohaterowie i co nowego o serialu mówią nam te materiały. Zapraszam. Standardowo ostrzegam, że materiał zawiera spoilery z Ośmioksięgu Wiedźmińskiego i potencjalnie z serialu Netflixa. Zaznaczę może, że w związku z tym, że dużo scen i urywków w tych materiałach to najzwyczajniej powielenia tego, co widzieliśmy wcześniej, to nie będę się zagłębiał w każde z nich. Postaram się za to zwrócić uwagę na kilka spraw, które mnie zaintrygowały i wypowiedzieć się, jakie ogólne wrażenie zrobiły na mnie te filmy. Jeśli mielibyście jakieś pytania co do samych materiałów Netflixa lub coś wymagałoby wyjaśnienia, to jak najbardziej jestem do usług, wystarczy komentarz. Zaczniemy sobie od Ciri, później przejdziemy do Yennefer i na koniec zostawię sobie Geralta. Jedziemy. Jedną z postaci, której głos możemy usłyszeć w tym materiale, jest oczywiście królowa Calanthe, babka Ciri, która po śmierci rodziców lwiątka grała główną rolę w jej wychowaniu. Oprócz królowej mamy jeszcze samą aktorkę Freyę Allan, która wypowiada się na temat swojej postaci. Jest to notabene element każdego z tych trzech materiałów.
That she loves. She's built a heart from it, but just hasn't had any experience in the real world. All she's known was a sheltered life as a princess and this very secure network of people looking after her.
Freya mówi parę ciekawych rzeczy. Cirille faktycznie cechuje to, że ludziom jej bliskim okazuje niesamowite oddanie i troskę. Oprócz Geralta i Yen to chociażby Triss Merigold, Yarpen Zigrin, Jare, Mistle i wielu, wielu innych. Druga część tego, co mówi aktorka, to jest coś, co niejednokrotnie powtarzała w wywiadach, że Ciri do pewnego momentu żyła bardzo bezpiecznym życiem księżniczki w określonym kręgu zaufanych osób. Jest to jednak lekkie odejście od książek z dwóch powodów. Po pierwsze, książkowa Cirilla wychowywała się w równym stopniu w Cintrze i na wyspach Skellige, gdzie powiedziałbym klimat i wychowanie nie są tak delikatne. Po drugie, jeszcze przed rzezią Cintry Ciri miała przygodę z ucieczką z Verden, z zamku Nastrog, z którego uciekła, aby uniknąć ślubu z księciem Kistrinem. Na jej nieszczęście uciekła do Brokilonu, gdzie oprócz tego, że doświadczyła trochę tego prawdziwego świata, to o niemal nie została zamieniona w driadę, gdyby nie to, że jej przeznaczenie chciało inaczej. Nie mówię tutaj, że śmierć wszystkich bliskich w przeciągu jednego dnia i utrata w zasadzie wszystkiego, co się ma, to nie jest ogromne zderzenie z prawdziwym światem, ale tylko doprecyzowuję, że nie jest to pierwsze w jej przypadku.
At least you didn't shit your
She's very relentless, very stubborn, and she's also very naive. I think she just wants to make sure that she doesn't get trapped.
Nieraz mieliśmy dowody uporu i determinacji lwiątka z Cintry w książkach. Bardzo niewiele dziewcząt byłoby w stanie przebrnąć przez to, co ona, w tym oprócz ucieczki z Cintry również trening wiedźmiński w Kaer Morhen, więc to jak najbardziej się zgadza.
In that box.
Would you honor me with the dance?
Martin.
She'd love to.
The typical conforming life of a princess. She wants to kind of break free from that. But she suddenly gets dropped in a very brutal world.
Dobrze o tym, że Cirilla nie zgadza się na podążanie tą typową ścieżką księżniczki, jest właśnie wspomniana przeze mnie ucieczka z zamku Nastrog, byleby tylko nie zostać zmuszoną do ślubu z kimś, kogo zupełnie nie zna. Także myślę, że ta scena, gdzie nie chce zatańczyć z tym chłopakiem Martinem, jest takim małym nawiązaniem do tej historii z książek, gdzie nie chciała wyjść za Kistrina, ale zmuszała ją do tego babka. Po raz kolejny pojawia się ta wizja z drzewem na pustyni, która według mojej teorii jest wizją przyszłości, sięgającą aż do czasu akcji książki Czas Pogardy.
Careful, child. This place isn't safe if you're alone.
And it's the same as every other place.
Tutaj w Ciri odzywa się taki mały smardas, trochę jak Arya z Gry o Tron. Widzimy ją zapewne na jednym z etapów podczas jej tułaczki po utracie domu. Jeśli chodzi o ciekawsze sceny, które tak szybko przemknęły nam przed oczami, to widzimy Ciri podczas ataku na obóz uchodźców, o czym mówiłem wielokrotnie m.in. w analizie trailera. Co jeszcze ciekawsze, widzimy Cahira podającego, jak mi się wydaje, Ciri wodę. To grałoby idealnie z motywami książkowego Cahira, który wcale nie był po prostu czarnym charakterem, próbującym porwać Ciri. Bardzo szybko po porwaniu obudziła się w nim sympatia i współczucie dla dziewczyny, co jest tutaj tak po cichu zapowiadane. Jak wiemy, Ciri równie szybko uciekła rycerzowi, ale nie teraz o tym. Chciałbym jeszcze zwrócić waszą uwagę na rozmach wykonania cintryjskiego zamku, samej bitwy i rzezi. Nie licząc nilfgaardzkich zbroi, wszystko stoi na bardzo wysokim poziomie i nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć całą sekwencję. I to wszystko, jeśli chodzi o przedstawienie lwiątka z Cintry. Nie obyło się bez zmian w porównaniu do książek, ale myślę, że esencja charakteru księżniczki Cintry została zachowana, tak samo zresztą najważniejsze elementy jej historii. Jestem pozytywnie nastawiony co do tego aspektu serialu i myślę, że dostaniemy ciekawe przedstawienie tego wątku i to z dużym rozmachem. Przechodzimy do postaci Yennefer i grającej ją Ani Chalotry.
Do you know how many people wouldn't blink if you died?
Po raz kolejny narrację prowadzi, o ile się nie mylę, mentorka postaci, w tym wypadku Tissaia de Vries. W tym materiale widzimy Yen na różnych etapach, już jako w pełni ukształtowaną czarodziejkę, przed tą naprawą w cudzysłowie i, jak mi się wydaje, w jej trakcie.
She was born with a deformed spine and jaw abnormality, and because of that, her father resented her a lot.
How much for this beast?
6.
4.
Sold. 4 marks.
That moment sets up the whole of Yennefer's journey.
Ten element jest bardzo interesujący. Może zacznę od tego, że wyjaśnię wam, jak to było z większością czarodziejek, abyście lepiej mogli zrozumieć moje zdziwienie w tej sytuacji. Nauka w Aretuzie była bardzo, bardzo kosztowna, więc na wysłanie tam swojej córki mógł sobie pozwolić tylko ktoś bardzo zamożny, szlachcic bądź względnie ktoś, kto dorobił się fortuny na handlu lub rzemiośle. Biorąc jednak pod uwagę, że zostanie czarodziejką wiązało się również z wieloletnią izolacją i bardzo nieprzyjemnym i brzemiennym w skutkach procesem nauki, to w zasadzie nikt nie skazywał swoich córek na tak straszny los, kiedy mogły one najczęściej po prostu wyjść bogato za mąż lub umożliwić rodowi korzystny mariaż i sojusz. Do Aretuzy wysyłano więc tylko i wyłącznie takie córki, które na zamążpójście nie miały absolutnie żadnych szans. Z powodu takich deformacji, jak chociażby u Yennefer, lub też innych zniekształceń lub oszpeceń. Dlatego też zawsze wnioskowałem, że tak było również w przypadku Yenny. Teraz jednak widzimy, że Tissaia de Vries, przejeżdżając obok chłopskiej chaty, odkupuje ją nadzwyczajniej od jej ojca. Jakoś dziwne mi się to wydaje i strasznie naciągane, ale widzę już dwie ciekawostki. Po pierwsze wyjaśnia nam się tytuł drugiego odcinka, bo właśnie za owe 4 marki kupiona jest Yennefer. A po drugie pozyskana ona zostaje do Bractwa Czarodziejów w podobny sposób, jak Wiedźmini pozyskiwali chłopców do swojego cechu, biorąc dzieci niechciane i sieroty.
Just because you are conduits of chaos does not mean that you are capable of magic.
That then became her life.
Jak widzimy, ten proces nauki nie jest najłatwiejszy, zwłaszcza pod okiem tak pedantycznej mistrzyni, jaką jest Tissaia de Vries, więc wszystkie dziewczęta nie miały z nią lekko. Yennefer kocha się tutaj zapewne z Istredem jeszcze przed usunięciem garba, a więc początek ich związku ma miejsce jeszcze zanim Yennefer staje się tą pięknością znaną nam później. To rzuca zupełnie nowe światło na to, jak bardzo związana jest ona z Istredem i na historię z opowiadania Okruch Lodu. Przez cały materiał przewijają się sceny walczącej Yennefer, po pierwsze zapewne podczas bitwy o wzgórze Sodden, a po drugie, jak mi się zdaje, w odcinku 6 lub też w innych momentach jej backstory.
Potwierdza się nam też teoria, że z zimowej scenerii, w której miała miejsce pierwsza walka z nieznanymi nam jeszcze napastnikami, Yennefer teleportuje siebie i królową Kalis na pustynię. I ostatnia scena pokazująca taką już finalną postać, kiedy Yennefer przeszła przez tę przemianę od pomiatanej, niechcianej dziewczyny, którą ojciec sprzedaje za 4 marki, do potężnej i niesamowicie ambitnej czarodziejki. Naprawdę jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie w praktyce, bo zamysł jest dobry. Teraz pozostaje tylko wykonanie. Oczywiście, jak mogliście zauważyć, nie do końca zgadzałem się jednak z tym pomysłem, aby Yennefer wywodziła się z pospólstwa i została czarodziejką tylko dlatego, że Tissaia de Vries zdecydowała się ją kupić, zobaczywszy w niej jakieś zdolności magiczne lub potencjał bardziej. Naprawdę nie pasuje mi to do magiczek tego świata, aby tak pozyskiwały one swoje uczennice. Nie mówię, że tak nie mogło być, ale nie do końca jestem z tego zadowolony. Na deser zostawiłem sobie najbardziej interesujący materiał, a więc przedstawienie Geralta. Zaczynamy.
Tell me, Witcher, you don't believe in destiny or the lesser evil. What do you believe in?
Tę pierwszą część narracji prowadzi, jak mi się zdaje, postać Renfri, a w tle widzimy Wiedźmina najprawdopodobniej w zniszczonym obozie cintryjskich uchodźców, chociaż nie jest to do końca jasne. Następnie przeplatają się głosy Henry'ego i Joe'ego Batteya, a więc naszego serialowego Jaskra, któremu po raz pierwszy mamy okazję tak dokładnie się przyjrzeć, ponieważ w trailerze widzieliśmy go tylko z tyłu i przez bardzo krótki czas. Geralt wygląda na <laughs> bardzo, bardzo zirytowanego obecnością Jaskra i jak myślę, nie tylko mi przyszła od razu na myśl relacja Shreka i Osła. Patrząc na wszystkie fragmenty z tą dwójką, muszę powiedzieć, że wygląda to bardzo, bardzo obiecująco, żywy i emocjonujący się wszystkim Jaskier, a także Geralt o kamiennej twarzy i ciętym dowcipie. Po raz kolejny twórcy wykazują się zrozumieniem tego, jakie relacje łączą poszczególne postacie i jaka jest ich natura. Kikimora wygląda tutaj naprawdę ohydnie, tak mega nienaturalnie i ogólnie to wszystko pasuje, ale jakoś nie jestem przynajmniej w tym ujęciu do końca przekonany, gdzie te kilka poprzednich, które mieliśmy możliwość oglądać wcześniej, zrobiły na mnie lepsze wrażenie. Oprócz powtórki z wątku rzeźnika z Blaviken mamy dwie nowe scenerie. Geralt dostaje po mordzie od po pierwsze Toruviel, co zapewne zobaczymy w drugim odcinku razem z całą resztą opowiadania Kraniec Świata, oraz od Strażnika, według mnie w odcinku piątym Niespełnione Pragnienia, który będzie zawierał adaptację Ostatniego Życzenia. Jeśli chodzi o to, co mówi sam Henry przez cały filmik, to wydaje mi się, że jest to wręcz idealne wyjaśnienie dla ludzi, którzy wcześniej nie mieli styczności z tym światem, bądź tych, którzy mieli, ale brak im fundamentalnej wiedzy co do tego, jak działają niektóre jego elementy. Także jeśli ktoś czuje się stosunkowo nowy w tym wszystkim, to zachęcam do obejrzenia całego przedstawienia Geralta. Linki do wszystkich trzech znajdziecie w opisie.
Chciałbym zwrócić uwagę zwłaszcza na jeden fragment, kiedy Henry mówi o tej wierze Geralta w ludzkie dobro. Jeśli ktoś nie czytał Chrztu Ognia, to jest to bezpośredni fragment z tej książki. Gdy Geralt i jego ówczesna kompania doprowadza grupę uchodźców do obozu, to oprócz samego Wiedźmina nikt nawet nie uznaje za celowe poczekać, aż ktoś im za to podziękuje. I o mały włos faktycznie nikt by nie podziękował, bo tylko jedna mała dziewczynka w ramach wdzięczności uzbierała im kwiatów i podziękowała. W tym wypadku wiara Geralta została wynagrodzona, co wcale nie znaczy, że tak bywało zawsze, ale ta historia od razu skojarzyła mi się ze słowami Henry'ego, więc pomyślałem, że wam ją przytoczę. Także to już wszystko, jeśli chodzi o ten materiał. Jeśli macie coś do dodania lub jakieś pytania, to czekam na wasze komentarze. Jeśli podobał wam się ten materiał, to zachęcam do zostawienia lajka pod filmem i na fanpage'u facebookowym, do którego link w opisie. Gdybyście mieli ochotę zobaczyć więcej tego typu materiałów, to zachęcam do subskrypcji kanału. Mówił Arqeen i do usłyszenia w kolejnym materiale.